Witajcie w kolejnym odcinku z Doliny Zombie. Tak wygląda moja postać, troszkę tutaj doświadczenia zdobyłem, ponieważ przeszedłem się jeszcze po zewnętrznym pierścieniu. Natomiast teraz zajmiemy się zabijaniem zombiaków. Będziemy musieli bardzo, bardzo powoli tutaj się skradać, żeby zombiaka pojedynczo wywabiać, nie więcej niż jednego. To nam powinno zdecydowanie ułatwić rozgrywkę. Właśnie tutaj widzę, że strażnik się mną zainteresował, bardzo się cieszę. Uciekamy już jak najdalej, żeby po prostu bić się z nim jeden na jeden. Dobra, zapiszmy sobie grę. Po prostu jak wywabiliśmy jednego, no to cieszmy się z tego, że został wywabiony jeden. I dobra, jest jeden. Chodź tutaj, chodź on. Chodź zombie, chodź zombie. No i dobra, on sobie tutaj biegnie za nami. My go wywabiamy na spokojnie, tak żeby tylko jednego zombiaka tutaj móc pokonywać. Po co nam ich więcej? Po co nam ich więcej w tym lochu? Tak jest. Tak jest. No i teraz go mamy już na widelcu po prostu. Ciśniemy, ciśniemy. Zombie strażnika nie będzie dla nas większym przeciwnikiem. Po prostu przyparty do muru nie stanowi już większego zagrożenia. Tak będziemy wykonywać tego questa pojedynczo, pojedynczo. No tutaj trochę zdrowia ma. Jest dosyć wytrzymały. Ale dwieście dziesięć expa zdobyliśmy. Dobra, ja sobie zapisuję grę, bo tutaj zombiak mnie trafił. E, unikajmy tego. I lecimy dalej. Unikajmy tego, bo szkoda tracić po prostu H P na takich zombiakach pojedynczych.
Czas trochę pomachać mieczem.
Dobra, szczególnie, że tutaj jeszcze ich trochę jest. Dobra, idzie chyba zwykłe zombie.
Czas trochę pomachać mieczem.
No chodź zombie.
Czas trochę pomachać mieczem.
No i pewnie chciałbym, żeby też Bullet tutaj mi nie, nie wszedł w paradę. No bo nie jest mi do niczego potrzebny. Tak, tylko mi H P będzie, nie H P, tylko będzie mi expa odbierał. Więc po co, po co mi on? Dobra, zombie pokonane, pięknie. Tutaj te drzwi trzeba zamknąć. Nie bulita, a drzwi.
Mam nadzieję, że Bullet mi się tam nie wpierdzieliłeś.
Do boju!
Nie. Na szczęście tutaj Bullita nie ma. Gdzieś jest. Spokojnie, pojedynczo. Pojedynczo. Czy jeszcze który, któryś zombie tutaj mnie zobaczy? Czy nie? Dobra, ej. To nie jest śmieszne, chodź. Dobra, widzę cię. O, dobry jesteś. Szybki, chodź tutaj. Chodź do mnie. My sobie grę zapiszmy, jak tylko zobaczymy tego zombiaka. Dobra, jest. Szkoda tracić expa. Głównie po to to robię. Szkoda tracić expa po prostu. Chodź, zombie. Toksy-, toksyczny zombie, no. Coś nowego. Znaczy, natomiast nie jest trudniejszy od normalnego zombiaka. Nowy wpis w dzienniku. Co się dzieje w lochach? To nie. To chyba jest bestiariusz, toksyczny zombie. Pięknie. Niebezpieczny zombie głównie przez fakt, że potrafi zatruć, podobnie jak bagienny zombie, jednak tego zielonego bydlaka można spotkać zdecydowanie częściej. Oprócz tego on niczym innym zbytnio, zbytnio się nie wyróżnia. No to wiemy, z czym y, mamy do czynienia. Zapisujmy sobie grę i lećmy na kolejnego zombiaka. Tutaj Bullet wiele mi nie pomaga, natomiast ja się z tego powodu cieszę, no bo ja sprawdzałem, jak wygląda walka z Bullitem.
Twoja kolej.
Walka, walka z Bullitem wygląda tak, że on po prostu walczy z tymi zombiakami, ale expa nam to nie daje. Więc zdecydowanie lepszym sposobem według mnie, jeśli chcemy maksymalizować tutaj nasz poziom postaci, jest po prostu unikanie, unikanie walki razem z Bullitem, tak? Czyli eliminowanie po prostu Bullita z walki, żeby zdobywać samodzielnie doświadczenie, no bo to jest zdecydowanie, zdecydowanie, zdecydowanie bardziej opłacalne. Musimy uważać też, żeby tutaj inne magowie na przykład nie wyskoczyli. O właśnie. Tak jest. Bullet. Chodź, chodź, musimy cię zamknąć tutaj, bo już widzę, Bullet sobie wyskoczył. Do niczego mi nie jest potrzebny. Do niczego. On trochę pomógł, natomiast y, więcej może przeszkadzać w przyszłości, więc ja bym cię, chodź tutaj Bullet, chodź, ja bym cię nie chciał angażować, wiesz co, jesteś fajny ziomek, bezimiennego trochę obiłeś w pewnym momencie. Ty sobie tutaj siedź, ja sobie tutaj drzwi zamknę. Nie, ty sobie zostań tutaj, ja sobie zamknę drzwi. No i takim sposobem możemy dalej y, grać. Zobaczymy tutaj, jak nam pójdzie. Ten odcinek będzie troszkę dłuższy, przez to, że faktycznie chcę wam pokazać, że ja tutaj to zagrożenie wyeliminuję, natomiast wyeliminuję je pojedynczo.
No chodź.
Bez pomocy Bullita. Tylko żeby tutaj pojedynczo do mnie zombiaki przychodziły.
Dlatego idę tak powoli. Oj, tutaj jest jakiś gruby, powolny zombiak. Wszyscy nagle wyciągnęli broń. Spoko, wyciągajcie sobie broń, on na górę nie dojdzie. Ja się nim zajmę. Mam nadzieję, że Bullet też nie wyjdzie. Po co on tam ma wychodzić? Nie tylko sobie zapiszmy grę. Wiadomo, Gothic, raz, dwa, błędy Access Violation zdarzają się w tych modyfikacjach. Trzy, ja nie chcę, żeby Bullet mi się zaangażował, ani żaden inny tutaj mieszkaniec lochów. No bo mamy maga, mamy kilku strażników, e, mamy tego mm, leczniczego, czy jak on tam się nazywa, tego doktora, doktora mister Jekyll and mister Hyde, tak go chyba będę nazywał. Dobra, o tu jakiś taki ten zombiak może i powolny, natomiast wydaje się wytrzymały. Zapiszmy sobie jeszcze raz grę, żeby potem nie musieć długo wczytywać i zobaczmy, jak nam pójdzie. Nie mamy najgorszego miecza, mm, więc to powinno jakoś, jakoś żreć. Zombie grubas. To tutaj w obozie był takim grubasem, tylko Snafa sobie przypominam. Tak jest. Bez, bezimienny z takimi to by sobie bardzo łatwo radził, bo on zombiaków to spotykał, gdy już był naprawdę dopakowany. Natomiast Bragus tutaj też całkiem nieźle macha mieczem. Wbiliśmy dopiero jeden poziom, no ale nie zaczynaliśmy od poziomu pierwszego czy poziomu zerowego, tylko już chyba od poziomu piętnastego, więc teoretycznie on już jest trochę dopakowany. No, dwieście czterdzieści expa, ale niczym się nie różni, skoro żadnego większego wpisu nie dostaliśmy o zombie grubasie. E, długo, długo, długo.
No chodź.
To chyba nazwę e, Lochy i Smoki ten odcinek, bo chyba tak to trzeba nazwać.
To nie było zbyt mądre.
Są tutaj lochy, nie ma smoków, natomiast są zombiaki. O nie, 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 nie.
Czekaj.
Dobra, we dwóch.
Zawsze gadają.
No, gorzej. Wolałbym, żeby tutaj pojedynczo sobie biegały. Natomiast to są pojedyncze, znaczy to są zwykłe zombie. Z tego co widzę, to są zwykłe zombie, więc powinno się to jakoś ugrać. Chodźcie. Fakt, że połowa zdrowia mm, nie stwarza jakichś wielu możliwości. Natomiast czemu by nie? Dobra. Idą po, podwójnie. No, zombiaki. Tutaj was rozwalę. Na tych belkach, na tych beczkach. Tutaj powinno być dobrze. Zacznę was już tutaj bić. Chodźcie. Tak jest. I teraz. Tak jest, Bragus. Bardzo dobra technika. Tak jest.
Ole, było blisko! Co za emocje! Tylko Bragus, żeby ci tutaj stres nie dopadł, jak, jakoś nie wiadomo jak. Dobra. Z drugiej strony ich łapiemy. Dobra, zabiłem biednego szczura, no trudno. Wypadek przy pracy. Najważniejsze są zombiaki. Oj, dobrze, dobrze, ucieczka, ale było blisko. Ach, szkoda, że tamtego nie trafiłem. Miałbym już jednego z głowy. Dobrze, już niewiele brakuje. Stres jest naprawdę wysoki. Tak jest. Jest! Koniec. Koniec, zombiaki pokonane. Tutaj ze szczura chyba można coś... A, mięsko, dobra no. Mięsko jedno można. Czyli reszta szczurów żyje, reszta szczurów żyje. Uff, udało się, udało się, naprawdę to było niezłe wyzwanie. Natomiast zabiliśmy wszystkie zombiaki, co się dzieje w lochach. Mm.
Kiedyś takie
Spokojnie możemy teraz Bragusa zabrać. Gdzie jest Bragus? Bulit.
Cholera! Ile tu tego było? I w ogóle skąd one się tu wzięły? Spadam stąd!
Przepuść mnie!
Bulit spada stąd, jak on w ogóle tutaj nic nie robił, to ja pokonałem te zombiaki, więc o co mu chodzi? Stary ziomuś. Dobry byłem dla ciebie, w ogóle nie angażowałem cię tutaj w całą, całą eskapadę mojego Bragusa. Gościu, no naprawdę, naprawdę nie masz co narzekać. Czy tutaj jeszcze coś jest ciekawego? Jest skrzynia. Co w niej mamy? Bryłka rudy, ser, bełt, strzała, esencja siły i esencja życia. Pięknie, moi drodzy, pięknie, czyli warto było tutaj się pojawić. Nic więcej tutaj nie ma, z tego co widzę. Spokojnie możemy wrócić do, do Gomeza. No i całkiem, całkiem przyjemnie to wyszło. Nie tyle zdobyliśmy doświadczenia. Co się dzieje w lochach? Czy tutaj coś, jakiś wpis mamy? Nie, nie mamy żadnego wpisa, wpisu. E, artefakty, magia, e, broń. Tutaj nic nam nie przybyło, natomiast tutaj napoje nam przybyły. E, esencja życia, maksymalne życie plus pięć. My to sobie wypijemy od razu.
Raz i dwa. Super, z tą siłą będę jeszcze czekał, natomiast jak widzicie nie zdobywamy w ogóle punktów umiejętności. Po prostu podnosi nam się siła, zręczność, mana i chyba punkty życia. Nie jestem pewny, będę musiał zobaczyć między odcinkami, jak mi tutaj e, statystyki się zmieniały. No bo faktycznie w odcinku, w którym zdobyliśmy level, też jakby podniosły nam się tutaj statystyki. Więc chyba po prostu nie ma co czekać na te miksturki. Tutaj miałem z wami dobrą rozkminę, czy czekać, czy nie czekać. Natomiast widzę, że to się chyba nie opłaca i po prostu trzeba te mikstury pić.
Kiedyś takie sprawy
Napiszcie mi jeszcze w komentarzach i ja się do tego na pewno ustosunkuję. Yy, dobra, Gomez. Mogę z tobą pogadać? Tylko nie, kurczę, fotel mi się podświetla. Żebyś ty mi się podświetlił. O, pięknie.
się nie nauczą. Witaj!
A witaj, Gomezie.
Załatwione. Z trudem, ale załatwione.
Naprawdę? Co tam było?
Lepiej się do tego nie mieszać.
Stado zombie, z trudem uszliśmy z życiem.
Musimy bardziej uważać, skoro truposze były w lochach, gdzie mogą być jutro. I w ogóle jakim cudem one się tam dostały? Zamek był sprawdzany nieraz.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Dziwne. Muszę pomyśleć. A, proszę, weź te mikstury, niech ci służą.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
No i co? Mam y, czekać jakby droga do Xardasa? O co chodzi? Yy, no to pomyślałeś? Nie pomyślałeś? Na co ja mam czekać?
Witaj! Jeśli myślisz, że...
Jest jeszcze coś do zrobienia?
Owszem, muszę wysłać cię w teren. Konkretnie do obozu zwiadowczego. Tuż przed epidemią rozkazałem stworzyć taki obóz, żeby moi ludzie mogli obserwować poczynania nowego obozu. Teraz służy nam jako dostarczyciel jedzenia, drewna i innych zapasów. Potrzebuję się dowiedzieć, jak wygląda u nich sytuacja.
Jeśli myślisz, że...
Po prostu odbierz raport od Fabiana, przywódcy tego obozu.
<laughs> Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Gdzie on się znajduje?
Hmm, słowami trudno będzie mi to tobie opisać.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Dobra, weź tę mapę. Zaznaczyłem na niej położenie obozu. Powodzenia.
Dziękuję.
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
No okej, i rozumiem, że to jest koniec. Mamy mapę. Gdzie jest ta mapa? Co dostałem? Esencję siły. Miałem trzy. Yy, tutaj nic. Pełnię życia. Czyli dostałem zwykłe mikstury, bo chyba nic więcej. No, szału nie ma. Yy, natomiast to jest zawsze coś. Gdzie są mapy? Jaka mapa? O, jest mapa. Mapa od Gomeza. Proszę bardzo. Czyli ten obóz jest... Okej. I w drodze do nowego obozu musimy po prostu odbić w lewo. O, uu. To nie będzie łatwe. Jakie jeszcze zadania mamy? Stalla Stone'a. To spróbujemy koło Huno. Dobra.
Kuźnia Huno, to jest, to jest pomysł, zagubiony miecz. Okej, czyli wykonujmy to, co w tej chwili mamy do wykonania. Jak stoimy z czasem? Jest osiemnasta. Ja się, moi drodzy, prześpię i my się spotkamy już y, obok y, jednej z bram do nowego obozu prowadzącej, do starego obozu prowadzącej. No i jesteśmy obok tej bramy, której norm-, którędy normalnie wychodziliśmy zarówno do nowego obozu, jak i do obozu sekty. Dlatego mi się tutaj pomyliło przed, e, <laughs> przed cięciem. E, natomiast my lecimy tutaj, bo tutaj gdzieś była ta e, kuźnia Huno. No i zobaczymy, jak tutaj stoimy z zombiakami.
Czas trochę pomachać mieczem.
Okej, są tutaj zombiaki. Zombie cat jest. Okej, trochę ich tutaj jest. O Jezu, dużo ich nawet tutaj jest. Co was tyle? Matka miała? O co chodzi? Dużo was tutaj, natomiast nie wszyscy chcą wyjść. No chodź, jeden. No i dobra, kat przyszedł. Dobra. No nie. Serio? Czyli chyba najpierw, nie wiem, cień przyjdzie, bo ci się przyblokowali. No bywa i tak. Nie, wszyscy się przyblokowali. Dobra, cień widzę sobie. O jejku, tutaj też jest kolejny. Co jest z wami? Dobra, no. Widzę, że was jakoś trzeba rozdzielić, no bo robi się niebezpiecznie. Dobra, cień, cień jest trudniejszy, bo ma broń. Więc trzeba na cienia będzie uważać. Dobra. Tak jest. I teraz tylko cień. Chodź tu, ziomuś, chodź tu, ziomuś. Chodź, no chodź. Chodź, pomożesz mi tutaj zdobyć expa. Bo czemu by nie?
Tak jest. No i cień jest tylko przeszłością. Ej, tutaj jeszcze miecz bym chciał od ciebie. Dziękuję bardzo. Krótki miecz pięknie zdobyty. Ten tutaj zazwyczaj nic nie ma.
Twoja kolej.
Zgubiłem pochodnie i to jest y, problem, bo jest ciemno przez to. Dobra, tutaj zombiak zwykły. Tak jest. Tak jest, chodź kacie, dobra, bylebyś tutaj mi nie spadł, to cię z łatwością pokonam. Ja już katów pokonywałem, więc to nie jest nic nowego, specjalnie trudnego. Dziękuję bardzo. Topór bojowy zdobyty. Tamten zombie, a tamten zombiak niech sobie chodzi. Ja bym chciał zaraz wrócić i... O, tutaj jest jakiś kolejny wielki zombie. No, natomiast z tym to poczekamy. Zapiszmy sobie grę. Yy, tu ten zapis jest całkiem niezły. Tam zostawiłem pochodnie i chciałbym ją odzyskać. Nie powiem.
No chodź.
No, ile was tutaj matka miała, no.
Coś czuję, że poleje się krew.
To znowu są zwykłe zombie, no. Ile ich tutaj jest? Naprawdę kupa zombie, ale trzeba tam się dostać. Dobra. I teraz ty. Chodź tu. Oż ty w mordę, jak mnie strzelił. Tak jest. No chodź. Chodź tu, chodź. Nie jesteś dla mnie żadnym przeciwnikiem, pięknie. Która godzina? Dziewiąta dziewięć. To nawet nie ma co się kłaść jeszcze, bo myślałem, żeby się przespać do południa, no ale to jest zbyteczne. Dobra, zapiszmy sobie grę. Na spokojnie. Grunt to dobrze zapisać grę. Wskakujemy.
Czas trochę pomachać mieczem.
Co tutaj się pojawiło? Tutaj ktoś jest? Nie. Tutaj jest pusto. Też pusto. Też pusto.
Dobra, to jest jakiś zwykły zombiak. Zombie kopacz. No to nie jest jakieś wyzwanie dla mnie. Chodzi o to, żeby go po prostu do ściany, do ściany. O. Dokładnie. Do ściany i już po nim. Gdzieś ja tutaj zgubiłem pochodnie. Wolałbym z nią chodzić. Jest zawsze jaśniej, nie? Tak mi się wydaje. A dobrze by było jednak w tym odcinku dwa zadanka wykonać, więc postarajmy się jeszcze trochę tutaj y, zdobyć doświadczenia, zabijając zombiaki.
Twoja kolej.
Okej, dobra, kolejny. Chodź tu. No przecież widzę, że leziesz. Tylko byle, byleś las sam, po co mi koleżka, nie? Pojedynczo, pojedynczo, żeby nikt dwa razy papę nie dostał. No i pięknie, chodź tu. Dobrze, cieszę się, że stosujecie się tutaj do zasad zdrowego pojedynkowania się. Ja je trochę naginam, no bo wiecie, tutaj jednak przy ścianie to nie możecie za wiele powiedzieć. Natomiast, no wy jesteście zombie, nie? Ja jeszcze mogę umrzeć, no wy już nie umrzecie, więc yy, wydaje mi się, że to jest uczciwe, że właśnie w ten sposób rozgrywamy te pojedynki.
No chodź.
No bo inaczej to byłoby mega nieuczciwe, no bo skoro wy nie możecie umrzeć i ja mogę umrzeć, to wydaje mi się, że to by było nieodpowiednie. Natomiast teraz, proszę bardzo, chodź. Teraz wydaje mi się, że zasady są jak najbardziej uczciwe. Każda ze stron wie, na co się pisze. Wy się będziecie pojedynkować, ja się z wami będę pojedynkować. Każdy z nas może zginąć. Natomiast tak naprawdę zginąć mogę tylko ja. Dobra. Ja tutaj gadam, gadam, a tak naprawdę mamy do wykonania zadanie. Jak najszybciej chcemy się dostać do tej skrzyni Huna. Więc dobrze by było po prostu nie bawić się sobie z tymi zombiakami, tylko je po prostu pokonywać szybko, sprawnie i bezpiecznie dla mojego życia, bo przecież zombiaki i tak już nie żyją.
No chodź.
Dobra, bo tu są dwa. No nie, no znowu dwa. Nawet więcej. Co was tutaj matka tyle narobiła? O co chodzi? Skąd wy się wzięliście?
Matko, ile was jest! Wiecie co? Chyba tam to się dostaniemy jednak w innym odcinku. Ja sobie na spokojnie te zombiaki powybijam poza nagraniem. No i w ten sposób będzie przynajmniej trochę łatwiej, no bo tutaj do tych zombiaków jest naprawdę dużo. Tak jest. Mało mi zdrowia zostało, muszę to, muszę to inaczej rozegrać. Moi drodzy, dzisiaj wykonaliśmy jedno zadanie właściwie dla Gomeza. E, miło było z wami się spotkać. Widzimy się w kolejnym odcinku, w którym to postaram się tutaj pokonać wszystkie, wszystkie te zombie między odcinkami. No i po prostu przejdziemy się do tej skrzyni Huna. Jeśli na naszej drodze pojawi się jakiś nowy zombiak, no to oczywiście, to oczywiście pokażę go pokonywanie na nagraniu, natomiast teraz nie ma to sensu. Dzięki za dzisiaj. Tak wygląda moja postać. Trzymajcie się. Cześć!